Dane jest równanie okręgu zapisane w postaci ogólnej. Przekształćmy to równanie do postaci kanonicznej, czyli do takiej postaci. To jest wzór, który znajdziesz w tablicach maturalnych. Zacznijmy więc od przegrupowania wyrazów w równaniu okręgu w taki sposób, aby zgrupować wszystkie x w jednym miejscu, y w jednym miejscu. Natomiast liczbę dwadzieścia jeden stąd przeniesiemy na prawą stronę, zmieniając jej znak na przeciwny. I teraz do wyrażenia x kwadrat odjąć osiem x musimy dopisać taką liczbę, aby można było tutaj stworzyć wzór skróconego mnożenia, żeby trzy wyrazy, które za chwilkę tutaj powstaną, można było zwinąć o, do takiego wzoru. Robi się to w ten sposób, że ten współczynnik minus ósemkę dzielimy przez dwa i wynik podnosimy do kwadratu. Minus osiem podzielić przez dwa to jest minus cztery, więc minus cztery do kwadratu to jest plus cztery kwadrat. Następnie przepiszmy y kwadrat minus sześć y i minus sześć podzielmy przez dwa i ten wynik podnieśmy do kwadratu. Minus sześć drugich to jest minus trzy do kwadratu to plus trzy kwadrat. To się równa minus dwadzieścia jeden. I teraz uwaga, jeżeli do lewej strony równania dodaliśmy cztery kwadrat oraz trzy kwadrat, to to samo musimy zrobić z prawej strony, bo równania przekształcamy równoważnie. Wracamy na lewą stronę i zauważamy, że w tej części oraz w tej części pojawił się wzór skróconego mnożenia. W pierwszym nawiasie otrzymamy x odjąć cztery do kwadratu, w drugim nawiasie otrzymamy x odjąć trzy do kwadratu. Natomiast z prawej strony mamy minus dwadzieścia jeden dodać szesnaście i dodać dziewięć. szesnaście dodać dziewięć to jest dwadzieścia pięć, minus dwadzieścia jeden dodać dwadzieścia pięć to się równa cztery. Z tego równania, które tutaj otrzymaliśmy, możemy teraz odczytać współrzędne środka okręgu oraz promień tego okręgu. Środek okręgu odczytujemy z tych dwóch liczb na zasadzie porównań. Zobacz, we wzorze mamy minus a, w równaniu mamy minus cztery, więc a, czyli współrzędna x-owa środka okręgu, równa się cztery. Na tej samej, na tej samej <laughs> zasadzie określamy współrzędną y-ową tego punktu. I to jest trzy. Natomiast patrząc dalej na wzór, r kwadrat odpowiada tej liczbie, więc możemy zapisać, że r kwadrat to się równa cztery, a stąd r równa się dwa po spierwiastkowaniu obustronnym tego równania.
Następnie narysujmy okrąg o środku S, podpiszmy współrzędne środka i narysujmy dwie styczne do tego okręgu. Zauważmy, że ten punkt styczności można wyznaczyć w bardzo łatwy sposób, ponieważ wiemy, że promień okręgu ma długość równą dwa, więc jeżeli punkt S ma współrzędną x-ową równą cztery, to jak od tego punktu przesuniemy się w lewo, to otrzymamy punkt A o współrzędnych dwa, trzy. Ponadto punkt P, który jest podany w zadaniu, ma współrzędne dwa, minus jeden. To oznacza, że ten punkt będzie poniżej punktu P. dwa, minus jeden. Tutaj mamy jeszcze drugą styczną, przecinającą okrąg w punkcie B. Dorysujmy w tym miejscu promień pod kątem prostym do stycznej i dorysujmy odcinek P S. Zauważmy, że powstał w tym miejscu trójkąt prostokątny. Wyznaczmy długości jego boków. Przeciwprostokątną oznaczę Y, a przyprostokątną oznaczę X. I teraz, żeby wyznaczyć Y, wystarczy, że policzymy odległość między punktami P i S z tego klasycznego wzoru na długość odcinka w układzie współrzędnych. Więc zapiszemy, że Y to się równa długość odcinka P S to się równa i robimy to w ten sposób. Odejmujemy współrzędne x-owe tych dwóch punktów, otrzymujemy dwa i dwa podnosimy do kwadratu. Następnie odejmujemy współrzędne y-owe tych punktów, otrzymujemy cztery i cztery podnosimy do kwadratu. Całość będziemy pierwiastkowali. Tutaj otrzymamy pod pierwiastkiem cztery dodać szesnaście, czyli to jest pierwiastek kwadratowy z dwudziestu. I tak na razie ten wynik zostawmy. Teraz skorzystajmy w trójkącie prostokątnym z twierdzenia Pitagorasa, żeby wyznaczyć x. Zapiszemy więc x do kwadratu dodać r do kwadratu. R jest równe dwa, więc wpiszę dwa do kwadratu, to się równa y do kwadratu. To jest pierwiastek z dwudziestu do kwadratu. X kwadrat dodać cztery to się równa dwadzieścia. Czwórkę przenoszę na prawą stronę. Pierwiastkuję obustronnie. Tutaj pojawi się wartość bezwzględna. Pamiętajmy, że jak pierwiastkujemy wyrażenie podniesione do kwadratu, to zawsze pojawia się wartość bezwzględna. Natomiast z prawej strony otrzymamy pierwiastek kwadratowy z szesnastu. I teraz wartość bezwzględną możemy opuścić, ponieważ wiemy, że x jest dodatni, bo to jest długość odcinka. Więc wtedy opuszczamy wartość bezwzględną bez zmiany znaku, natomiast pierwiastek kwadratowy z szesnastu to jest cztery.
Taka jest długość tego odcinka. My w zadaniu mamy policzyć, mamy policzyć tangens kąta ostrego, który został utworzony przez dwie przecinające się styczne. Chodzi o ten kąt cały. Ja go tutaj opiszę w ten sposób, że jedna część tego kąta jest równa alfa, druga część jest równa alfa. Odcinek Y przecina ten kąt, to jest dwusieczna tego kąta, tak? Czyli dzieli, dzieli ten kąt dokładnie na połowę. No więc z definicji funkcji tangens możemy zapisać, że tangens kąta alfa w trójkącie prostokątnym to jest stosunek przyprostokątnej leżącej naprzeciwko tego kąta do długości drugiej przyprostokątnej, czyli do liczby cztery. Dwie czwarte po skróceniu to jest jedna druga. W ostatnim kroku skorzystamy ze wzoru na tangens podwojonego kąta. My mamy właśnie policzyć taki tangens, tangens podwojonego kąta. I ten wzór znajdziesz w tablicach maturalnych. To jest dwa tangens alfa podzielić przez jeden, odjąć tangens kwadrat alfa. To się równa dwa razy tangens alfa, czyli jedna druga, jeden odjąć tangens kwadrat alfa, czyli jedna druga do kwadratu to jest jedna czwarta. Tutaj dwójki skracam, zostaje jeden. jeden odjąć jedna czwarta to trzy czwarte. jeden podzielić przez trzy czwarte to się równa cztery trzecie. I to jest szukana przez nas odpowiedź. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli lubisz oglądać moje rozwiązania, to nie zapomnij zostawić subskrypcji oraz koniecznie polub ten film. Dodatkowo pamiętaj, że wspierając ten kanał otrzymasz dostęp do ekstra bonusowych odcinków. Do usłyszenia za chwilkę w kolejnym rozwiązaniu. Pa, pa!